Za niedługo, za godzinkę już będą goście. Możemy się ładnie spodziewać gości. Dobrze. Dzień dobry.
Witaj, Pascal.
Witam gości.
Cześć.
Krzysiu, witaj.
Witam.
Witaj, Mateuszku. Zapraszam do kuchni. Proszę siadać. Drzwi zamykać.
<laughs> Jak zwykle to.
Dobrze.
Pascal rzucasz dowcipami.
To jest Krzysia było.
Słuchajcie, a czemu zaciemniacie? Bo jest nalot, czy co?
Nie, bo tam ludzi.
Robotnicy są, to jest moje. <laughs> To moje, moje.
Wygląda bardzo apetycznie.
Nakręcasz to?
Mhm. Tak.
To proszę mi w domu nie strzelać. Dobrze?
Mhm.
Żadnych strzałów w domu.
Dobrze.
Jest pewien problem, Pascal.
Pascal, <laughs> mamy problem.
Klucze, zostawimy w samochodzie.
To jest y, w stylu lodów. Lody na patyku niby.
A, udało się.
Marek, dla ciebie.
Czekaj, poczekaj, czekaj, czekaj. Nie widzieliście moje te?
A to dla kogo?
To nie wiem.
No to schowa to.
To jest moja.
Jeszcze wyłącz, nie kręć.
Tak, przepyszne.
Mm.
Bardzo dobre.
Pascal, przeszedłeś samego siebie.
Dziękuję. Dziękuję. No dobrze wyszedł. Tylko nie płacz, nie? A znasz ten kawał? Mati, znasz?
Nie.
Nie, nie znamy.
To słuchajcie, nie słuchajcie, to jest mało kawał. Przychodzi kelner do klienta, nie? I kelner mówi: proszę pana, pan już zamawia trzecią zupę pomidorową. No o co panu chodzi? A y, klient na to: jestem głodny, lubię pomidory.
Ha, Pascal, jak zwykle dowcipami rzucasz z rękawa jak asami.
A jak mogę?
Gratuluję.
No, to dziękuję.
Pięknie, Pascal.
Dziękuję, dziękuję.
Po prostu.
A ten się za mało śmiałeś, kolego.
Nie, pewnie nie smakuje mu twoja kuchnia. Za nie, jak to.
Smakuje.
Wiesz co, jak się kończy z takimi ludźmi, którym nie smakuje?
Właśnie nie.
Kończąc u psa mojego. Mało dla mnie komplementów dzisiaj.
Bo to jest tak dobre, Pascal, że nie sposób tego wyrazić słowami. Prawda?
Tak.
Co tylko tak, teraz ty opowiedz kawał, słuchamy.
Mm, nie mam kawału.
Może jeszcze?
No powiedz, no.
Powie.
Jak ktoś jeszcze chce?
No powiedz.
A ty nie chcesz?
Nie, ja już zjadłem jedną.
Ale kiełbasą?
Ja już zjadłem jedną. I zostało jeszcze jedną, bo zrobiliśmy o jedną więcej.
A co z psem?
Może...
Nakarm psa.
Nie. To może twój tata będzie chciał.
No dawaj, Mateusz, dawaj.
Zaraz.
No już.
Jeszcze nie.
Skończyła mi się cierpliwość. Zaraz wylądujesz u mojego psa. Gadaj kawał! Gadaj kawał! No proszę.
Ale... Aha, już skończyłam?
No. Świetnie.
Mati!
A co można z przyprawami spróbować.
Mati! Powiedz kawał.
Jeszcze nie, zaraz powiem.
No dobrze.
Pascal, u ciebie są takie wyborne posiłki. Tylko obsługa beznadziejna.
Dziękuję.
Ale kebasa.
Wybacz. No, wybacz, wybacz, no.
Bywa.
Dla, dla lepszych nie stać. Knora. No i stuknijmy się tak na znak pokoju.
Tak. Pokoju francusko-polskiego.
No powiedz kawał, Mati!
No, no dobrze. Mm.
No, słuchamy.
Mm. Spokojnie, zaraz, zaraz powiem. Czekaj, daj mi czas na zastanowienie. Przychodzi baba do lekarza i mówi, że jest łysa, a lekarz na to, a przecież pani ma włosy.
No. <laughs>
O.
No, no teraz będę rzucał gościom ten dowcip, to jest naprawdę.
Świetny dowcip, świetny. No.
A pamiętasz, Krzysiu, jak ty wyplułeś wszystko, kiełbaskę moją? Do zupy swojej?
Tak, no to taki dowcip był dobry.